Jesień na polu to jedna z najbardziej malowniczych pór roku w rolnictwie, ale także czas intensywnej pracy. Dla rolników oznacza to moment zbiorów i przygotowania pól do zimy. Festyn w Ciechanowieckim Muzeum Rolnictwa to niezapomniana podróż do przeszłości. Wydarzenie odbyło się 15 września na terenie skansenu na XIX-wiecznej wsi podlaskiej, a udział w tym wydarzeniu był niecodzienną lekcją historii.
Jest to kontynuacja imprezy, którą organizujemy cyklicznie, a więc jest to impreza związana z pracami jesiennymi w pracy rolnika, czyli przede wszystkim są to wykopki. Wykopkom towarzyszą też inne tradycje, inne obrzędy, które kojarzą się z jesienią, z pracami jesiennymi. Więc no, chociażby za chwilę będziemy właśnie mogli też obejrzeć, jak kwasi się kapustę, prawda, a więc obrzęd kiszenia kapusty, jak też inne pokazy, chociażby praca z kołowrotkiem. Impreza jest organizowana cyklicznie. Muzeum zresztą przez cały rok stara się pokazać właśnie no przede wszystkim pracę rolnika, a więc wszystkie te prace, które w ciągu roku rolnik musiał wykonać i tak rozpoczynamy te nasze imprezy jarmarkiem na Świętego Wojciecha, a potem właśnie organizujemy je w sposób cykliczny. Największą z takich imprez jest Podlaskie Święto Chleba. Natomiast ta impreza dzisiejsza właściwie kończy taki cykl tych właśnie pracy rolnika. No i cóż, do przyszłego roku właśnie będziemy po prostu inne formy organizacji, a więc organizujemy też no, różnego rodzaju konferencje, ale też wystawy, ale też właśnie warsztaty czy lekcje muzealne, podczas których też staramy się właśnie przekazać te tradycje.
Festynowi towarzyszyły pokazy prac domowych, w tym szatkowania i kiszenia kapusty, prezentowane przez panie i panów z zespołu Polne Maki z Dołubowa.
Przygotowujemy kapustę, obcinamy zbędne suche liście, zwiędnięte, zgniłe. Przekrajujemy główkę na połowę, jeśli jest bardzo duża, to na 4. <laughs> Mamy przygotowaną, jak to się nazywa, szatkownicę, czyli taką drewniane narzędzie w środku z dwoma albo z trzema ostrzami i te ćwiartki tej kapusty albo połówki posuwamy do siebie, do góry, do siebie, do góry I siekamy, siekamy na tej szatkownicy. W międzyczasie ktoś tam inny, kto nam pomaga, obiera marchew. Trze tą marchew na tarce takiej do owoców, na przykład jak do jabłek, do buraków czy do czegoś. Przygotowujemy sól, odrobinę cukru. No jeszcze kiedyś moja babcia to dawała nasiona kopru. Tak, albo kminku, to zależy co tam było. I to wszystko wymieszamy w tej kadzi, do której siekamy, czy tam do bali, czy do miski. Wymieszamy, wymieszamy, wrzucamy do beczki drewnianej, najlepiej drewniana, a więc jak wsypujemy to wszystko, co przygotowaliśmy, to trzeba taką stępką drewnianą ubić, ubić bardzo mocno, ale kiedyś na wsi to nawet tam dziewczęta nogami ugniatały, tak jak winogrona czy coś w tym sensie. I kiedy to już zrobimy, przygotowujemy następną partię i znowu siekamy, siekamy, solimy, cukrzymy, dodajemy odrobinę marchwi i tak do końca, do końca, aż ten sok się wydobędzie, bo jeśli nie ma soku, to ta kapusta szybko nam się zepsuje. Musi się wydostać sok na powierzchnię.
Wśród zanikających umiejętności jest również sztuka przędzenia na kołowrotku, która jest tradycyjną metodą wytwarzania nici z włókien naturalnych, takich jak wełna, len czy bawełna. O tym opowiedziała nam jedna z pracownic muzeum, Renata Niemyjska.
Trzeba zgręplować, czyli tak ładnie, równo, żeby była mięciutka taka, żeby dało się prząść. A następnie trzeba zrobić nitkę. A żeby tą zrobić nitkę, to trzeba uruchomić kołowrotek. W tej chwili staram się tutaj zrobić nitkę, żeby włożyć. O. I musimy to dołączyć. Nawija się, to się skręca nitka i później, gdy są już dwie takie szpulki, to później się to robi w przeciwną stronę. Teraz w tą stronę, a później w przeciwną, żeby ją skręcić. To się napędza i wtedy się skręca nitka. Gdy już mamy ją skręconą, to trzeba ją uprać, później malować na odpowiedni kolor. Można zrobić swetr, skarpetki, no, szalik. No, tylko to wtedy robimy na drutach albo jakieś dywany takie, które różnego rodzaju narzuty.
W trakcie jesiennego festynu czas zwiedzającym umilały koncerty zespołów folklorystycznych i kapel ludowych. Nie zabrakło licznych konkursów z nagrodami, np. obieranie ziemniaków na czas lub bieg z ziemniakiem na łyżce. Ponadto muzeum w Ciechanowcu przygotowało konkurs plastyczny Jesień w polu i zagrodzie, a prace najmłodszych zawisły w galerii prac.